Przyszła nowa dostawa części. Są lepsze niż to, co masz teraz.
Jesteś tu?
Tak. Uznałam, że pora sprawdzić, co potrafi to cacko.
To nie był wóz waszego ojca? A co Lukas na to?
To też mój samochód. Dream Killers porządnie podkręcą dziś tempo. My też musimy.
Po to tu jesteśmy.
Pamiętaj, jak nam dobrze pójdzie, Liga musi dać nam szansę. Ale bez stresu.
Pomogę ci, jeśli ty pomożesz mnie. Kocham ryk tego silnika. Dzięki, staruszku. To się nazywa bryka. Siema, cwaniaku.
Jeszcze spory kawałek!
Wiesz co, dość mam wyścigów. Dzisiaj wybieram spokojną przejażdżkę.
Edgewood Valley trwa wyścig. Jadą na wschód w kierunku toru wyścigowego.
W porządku, słyszę centrala, tu show. Rozumiem, kieruję się do Edgewood Valley. Przyjąłem. Jadę tam.
Chyba mamy towarzystwo.
Ty w żółtym Camaro, zatrzymaj się!
Znowu ten dupek!
Hej, ja cię znam! Zatrzymasz się, czy mam zrobić to za ciebie?
Zmywam się! Przejadę w poprzek trasy!
A co z wyścigiem?
To koniec! Ten gliniarz nie odpuszcza! Możesz mi pomóc?
Pewnie, jesteśmy ekipą.
Dość! Kończymy ten wyścig! Wszyscy rozjechać się!
Chyba nie wyraziłem się jasno. Zatrzymaj wóz!
Nie mogę znowu utknąć bez wozu!
Zatrzymaj się, potraktuję cię łagodnie, obiecuję.
Nikt nie zabierze tej fury!
Musicie się bardziej postarać.
Może pożyczenie auta TAAZY nie było dobrym pomysłem. Zaczęło mu cieknąć z bagażnika.
To twoje ostatnie ostrzeżenie! Nie, nie, nie! To się nie dzieje! Nie! Nie!
Ciekawe, jak się wytłumaczy z tego.
Dzięki. Prawie było po mnie.
Do wszystkich jednostek. Oficer Shaw został unieruchomiony. Sam nie pojedzie. Uważajcie na żółte Camaro.
Czas na nas. Muszę wrócić do garażu. Spotkajmy się jak najszybciej na miejscu. Przyznaję, na niższych biegach stęka. Ale jak już się rozpędzi, <laughs> stary, to pieprzony potwór. Jesteś wściekły.
Myślisz? Mirra jest to.
Słuchaj, powinnam ci powiedzieć, ja na...
No raczej, że powinnaś. Nie miałaś prawa tego robić, Anna. Rozumiesz?
Pójdę już.
Nie. On był też moim ojcem, wiesz? A gdybyś zapomniał, auto miało służyć do ścigania.
To ma być ściganie?
Było, póki nie zjawił się ten gliniarz.
Robisz to, co robisz. I co? Oni zjawiają się zawsze. Naprawdę chcesz sobie zrujnować życie?
Chcę w końcu coś w życiu osiągnąć.
I idzie mi naprawdę dość dobrze.
Dobrze. To jest dobrze? Auto wygląda, jakby rozwalił je jakiś debil. Jakiś debil bez mózgu.
Bardzo ci dziękuję. Nie muszę słuchać wywodów łamagi, który boi się wsiąść za kółko. Ścigamy się! Zadzwoń, jak sobie przypomnisz.
Już wiem, co czuł mój staruszek.
Mogę pomóc?
Dalej. Pomoc się przyda. Potrzebujemy części. O, w mordę.